Hallo zusammen, herzlich willkommen. Witam bardzo serdecznie w drugiej części filmu o liczebnikach. Heute lernen wir die Zahlen von 13 bis 19. Dzisiaj cyferki od 13 do 19. Najpierw wyjaśnię Wam zasady tworzenia, żebyście zrozumieli, jak to w ogóle działa. 13. My w polskim mówimy najpierw 3, potem dodajemy końcówkę naście. 3, naście, 14, 15 i tak dalej. W niemieckim wygląda to tak, że 13 to jest 3, bierzemy cyferkę 3 i do tego dodajemy 10. Prawda? Czyli nie jakieś naście, tylko 10. 3, 10, 13. Czyli będzie to brzmiało dreizehn, prawda? Teraz 14, 4, 10, vier, zehn, 15, 5, 10, fünf, zehn, 16 jest wyjątkiem, 6, 10, tylko od cyferki 6 odejmujemy końcówkę s i będzie to brzmiało nie sechzehn, prawda, bo już utrudnioną mamy wymowę, tylko sechzehn, sechzehn, prawda, czyli 16, 6, sechs bez końcówki s, sechzehn. Ok, 17 jest też takim trochę wyjątkiem, czyli cyferka 7 jest skrócona o końcówkę en i będzie siebzehn, siebzehn. Nie siebenzehn, tylko siebzehn. I 18, 19 już normalnie. 18, 8, 10, czyli achtzehn, 19, 9, 10, neunzehn. Und das ist alles. Also wir zählen bis 19 noch einmal. Policzmy sobie teraz do 19 jeszcze raz. Może zaczniemy od zera, żeby sobie wszystko utrwalić. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Niechcący powiedziało mi się jeszcze 20, ale dziesiątki i liczenie do 100 omówimy sobie w następnym filmiku. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!